Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym spotkaniu Co drzemie w kremie. Dzisiaj razem z Iwonką Płowaś-Korus będziemy rozmawiać o filtrach, o filtrach w kremach, w produktach, które używamy do pielęgnacji. Zanim Iwonka się tutaj połączy z nami, to jeszcze wcześniej chciałabym wam, Was serdecznie zaprosić na, na warsztaty pielęgnacyjne, które będziemy robiły na żywo razem z Iwonką ósmego maja o godzinie osiemnastej w Poznaniu na ulicy Mostowej trzydzieści dwa. Bardzo proszę o skontaktowanie się telefoniczne z nami. Mamy ogłoszenie tutaj. Dzień dobry, Iwonko, dzień dobry.
Dzień dobry.
Właśnie mówię o warsztatach, które będziemy prowadziły razem.
O, super.
I już mamy zgłoszenia, więc miejsc zostało tylko kilka, więc jeżeli Was to interesuje, to bardzo serdecznie zapraszamy do kontaktu. ósmego maja, godzina osiemnasta, Mostowa trzydzieści dwa, ale najpierw spod, zgłoście się do którejś z nas, żebyśmy wiedziały, jak my tam mamy, żebyśmy mogły Was usadzić na tych warsztatach, tak, żebyście miały swoje stanowisko pracy, bo to będą warsztaty na żywo.
Tak, tak, to prawda.
Dobrze, tak?
E, tak, będzie, gwarantujemy naprawdę dawkę wiedzy i niesamowitą atmosferę.
Pyszną kawkę lub herbatkę i ciasteczko, to też, to też w ramach, w ramach warsztatów również zapewniamy.
Tak, tak, dokładnie.
Iwonko, dzisiaj spotykamy się, by opowiedzieć o filtrach słonecznych, bo lato już zaczyna powoli się zbliżyć.
Mhm.
Wprawdzie mamy wiosnę, ale wiosnę taką dosyć ciepłą, to słońce zupełnie inaczej grzeje. Ono zupełnie inaczej, niby jest wiatr, niby jest chłodno, ale słońce dosyć mocno grzeje.
Tak. Mhm.
I dzisiaj opowiemy sobie, żebyście się przygotowały, żebyśmy mogły się przygotować do, do lata, o filtrach, które mamy w produktach, które używamy na co dzień do pielęgnacji, ale też w produktach, które używamy takie typowo specjalistyczne produkty na słoneczko.
Mhm.
I teraz, Iwonko, powiedz nam, kochanie, bo filtrów, filtry są różne. Powiedz nam o tym, jakie są filtry, w jakich kosmetykach, które są lepsze, które gorsze, jeżeli można tak powiedzieć.
Tak.
Czy ważne jest, by ta wielkość, mówimy o tej skali, o tym numerku, który jest za S P F, tam ten numerek, który jest zapisany, żeby dziewczyny wiedziały, jak idą do, chcą, chcą zakupić filtr, żeby wiedziały, dlaczego ten akurat wybrać, a nie inny.
Mhm. Mhm.
I co jeszcze chciałam zapytać? Dobra, to będę pytała w trakcie, ale na razie powiedz nam w ogóle o filtrach, jakie one są i jakie są te, które są takie pożądane.
<laughs> Mhm. E, Tak, y, to mamy filtry takie główne, to są, o, pierwsza osoba, dzień dobry.
Tak, witamy, witamy, dzień dobry.
Y, To są e, filtry chemiczne i fizyczne i dodatkowo jeszcze mamy substancje natur- naturalne o działaniu antyoksydacyjnym, które też mogą mieć e, właściwości e, przeciw em, promieniowaniu, natomiast o tym za chwilę.
Mhm. Mhm.
Natomiast te główne to chemiczne i fizyczne. E, Filtry fizyczne to są dwa w tej chwili, czyli tlenek cynku i e, dwutlenek tytanu i to trochę tak działa na zasadzie, że em, te filtry odbijają promieniowanie słoneczne i to działa coś na zasadzie lusterka.
Mhm. Mhm.
Czyli jakbyśmy miały taką tarczę ochronną w postaci loterk- y, lusterka, to wiadomo, że widzimy, tak, <laughs> e, widzimy swoje odbicie, bo ono się po prostu odbija.
Witamy kolejne. Dziękujemy za łapeczki. <laughs> Mhm.
To tak trochę tak samo wygląda.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o filtry chemiczne, to one pochłaniają e, ciepło i w ten sposób, tak, o witaj Justynko, E, i w ten sposób e, chronią nas, na, e, nas przed e, promieniowaniem ultrafioletowym, znaczy e, promieniowaniem U V.
O, witaj, Justynko. Mhm.
I teraz mamy dwa rodzaje promieniowania, U V A i U V B. E, Tak, U V B y, to dzięki niemu nasza skóra jest taka opalona, e, ale i, tak, ale i oparzona, <laughs> poparzona.
I czym one się różnią? Czyli to, co chcemy. Aha, no tego nie chcemy.
Tak, to zależy oczywiście od ekspozycji e, na słońce, natomiast y, um, U V A to są te, y, to promieniowanie, które nie daje bezpośredniego jakby efektu, natomiast jeżeli już daje, to w sposób bardzo negatywny, czyli może doprowadzać do chorób skóry, w tym nowotworów, e, również do tego tak naprawdę em, powoduje...
<laughs> Mhm. Mhm. Aha. Czyli ono wnika głębiej, rozumiem, tak?
Tak, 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 tak.
I głębiej niszczy skórę, tak?
I przede wszystkim niszczy kolagen, e, skóra się szybciej starzeje, więc tak naprawdę zawsze powtarzam e, wszystkim osobom, które chcą dbać o już o kurację przeciwzmarszczkową, więc najlepszą e, kuracją przeciwzmarszczkową jest e, regularne e, stosowanie filtrów, um, szczególnie tych z U V A, przez cały rok.
Mhm. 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 Mhm.
I to jest najlepsza, e, najlepsza kuracja przeciwstarzeniowa.
Mhm.
I jest takie słynne zdjęcie. Ja co jakiś czas, jak jest właśnie ten okres, to ja je udostępniam i ponownie udostępnię już jutro.
Mhm. Mhm.
<laughs> E, Pani mm, dziewięćdziesięcio bodajże dwuletnia pani, e, francuska. To zdjęcie było opublikowane w renomowanym czasopiśmie naukowym dotyczącym dermatologii.
Mhm. Mhm.
E, Pani francuska miała piękną tutaj skórę, piękną, wypielęgnowaną, cudowną taką.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie było widać w ogóle, że ma dziewięćdziesiąt dwa lata. Po, po jej skórze na twarzy w ogóle nikt by się nie domyślił, że ona już ma dziewięćdziesiąt dwa lata. I ona przez pięćdziesiąt lat regularnie używała filtrów przeciwsłonecznych i ta skóra wyglądała po prostu wyśmienicie, pięknie.
Mhm.
Oczywiście były tam drobne linie zmarszczki, ale skóra wyglądała przepięknie.
Mhm. Mhm.
Natomiast smarowała tylko i wyłącznie skórę twarzy.
Tu, dotąd.
Tak, zapominała tutaj o szyi, o dekolcie, tutaj też często zapominamy o karku.
Mhm. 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 Tu, proszę.
I było to widać bardzo mocno. Tak, szcz- szczególnie panowie tutaj mają właśnie tutaj w okolicach uszu, bo tutaj nie smarują.
Mhm.
To właśnie najczęstsze przypadki, kiedy się wycina, wycina te mm, zmiany nowotworowe właśnie z tej części.
Mhm.
Bo panowie w ogóle tego tutaj nie smarują, a dziewczyny jednak mają włosy, więc jak nawet zapomną, to się tak, tak.
Więc zakrywają fizycznie, tak? Mhm. Mhm.
Tak, natomiast wracając do tego zdjęcia, były zmiany chorobowe na szyi i to było ewidentnie. I nie tylko te zmiany chorobowe było widoczne, ale również to, że ta skóra była pomarszczona, więc można było sobie zobaczyć różnicę. I na to, jest, to zdjęcie jest po prostu, pamiętam, że jak ono się pojawiło, to było we wszystkich telewizjach śniadaniowych. <laughs> Y, Taka, taka różnica, że to był ten dowód, że naprawdę filtry przeciwsłoneczne dobrej jakości, kosmetyki z filtrami przeciwsłonecznymi są naprawdę ochroną dla nas. I też trzeba pamiętać o tym, że jak ktoś y, nie ma, na przykład to panowie, jak są lekko łysi albo łysieją, to też po prostu powinni przez cały rok y, smarować y, twarz, y, głowę, tak.
I głowę. Tą, tą łysinkę, nie?
Tak, i nawet czapka też nie daje pełnego zabezpieczenia. Warto jednak też, jak wychodzimy na mocne słońce, mamy delikatną koszulkę, to warto tak się posmarować balsamem całe ciało, bo to też chroni.
Mhm. Mhm.
Bo przez, y, przez taką lekką koszulkę czy le- taką czapkę to też można się, y, też moż, m, ta skóra po prostu może dostać y, niepotrzebną ilość y, promieniowania słonecznego.
Mhm. Mhm.
Y, To myślę, że to to. y,
Czyli fizyczne, chemiczne.
A tak, fizyczne, chemiczne.
Mhm.
I teraz tak, tu wspomniałam o U V A i U V B i tak naprawdę y, nie ma na rynku obecnie.
Mhm. Witaj, Joasiu. Mhm.
Y, Cześć, y, cześć, y, o, dzień dobry.
Mhm.
Y, Nie ma na rynku obecnie idealnego jednego filtru, czy chemicznego, czy fizycznego, czy naturalnego, który chroniłby jednocześnie przed promieniowaniem U V A i U V B i dodatkowo y, miał wysoki współczynnik S P F.
Mhm. Mhm. Mhm.
Y, czyli te pięćdziesiąt na przykład, które jest wymagane, czy trzydzieści.
Mhm. Czyli ten, ta cyferka, która jest po S P F.
Tak, tak, tak.
O, witaj Dorotko. Witaj.
Tak, zaraz też będziemy wyjaśniać, o co chodzi. E, Dlatego e, w kosmetykach dobrej jakości, tak jak to jest zrobione w Mary Kay, e, stosuje się mieszankę filtrów.
Mhm. Mhm.
One są bezpieczne. A właśnie miałam jedną rzecz e, sprawdzić. E, W nowym Time Wise Repair został zamieniony jeden filtr, e, czyli ten już, e, bo z filtrami chemicznymi jest trochę tak, że one mogą czasem uczulać,
Mhm. Mhm.
dlatego to trzeba wcześniej sprawdzić, natomiast y, nie wszystkie filtry uczulają i jeżeli jakiś jest y, taki, który powoduje uczulenie, to jest to napisane na opakowaniu. To musi być zawsze napisane.
Mhm. Mhm. Czyli, ale to on nie, po, on nie u wszystkich i nie zawsze, bo to wszystko zależy od, od e, współczynników.
E, tak, oczywiście, tak. Tak, to zależy też od stężenia, natomiast jest taka informacja i z tego też powodu dużo osób rezygnowało, natomiast nie wszystkie filtry chemiczne mm, powodują taką reakcję i tak właśnie nie u wszystkich.
Mhm. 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 Mhm.
E, Dlatego też e, jakiś czas temu dostałam od Ciebie bardzo ciekawy filmik <laughs> na temat tego, że w ogóle to są jakieś, te filtry to jest y, coś, co powoduje jakieś dziwne rzeczy na skórze, ale to jest w ogóle nieprawda, bo tak naprawdę one nas chronią i żeby w ogóle składnik y, był składnikiem kosmetycznym, on musi być przebadany wszem i wobec, natomiast y, zdarzają się uczulenia, natomiast to zawsze musi być informacja na ten temat.
Tak. Mhm. Mhm.
Y, I tak samo mogą uczulać ekstrakty, jak na przykład ekstrakt z rumianku albo inne ekstrakty bardzo naturalne.
Mhm.
Natomiast tutaj też y, jest ostatnio taka moda, że to trzeba się smarować wszystkim, co jest naturalne.
Mhm.
E, Filtry mineralne są naturalne, bo są z minerałów, natomiast tutaj mam na myśli różne proponowane ekstrakty i tak naprawdę rzeczywiście sprawdziłam, jak to wygląda w przypadku wartości S P F, które my możemy uzyskać i maksymalna jaka jest, to jest dwadzieścia osiem i to jest ekstrakt z liści aloesu zwyczajnego.
Mhm.
Y, To jest y, pytanie też, na ile on jest stabilny i jak długo tak naprawdę utrzymuje się na skórze, to też jest bardzo ważne.
Mhm.
E, I tak naprawdę, y, o ile taka ochrona, jak ktoś chce bardzo ekstrakty z roślin, olejki, to tak, <laughs> jakby mam nadzieję, że to nic poważnego.
Mhm. Sorry, przepraszam, bo chyba jakieś pogotowie. No, nie wiem.
Y, To tak naprawdę może stosować sobie wtedy, kiedy jest zima, na, na pewno nie latem i na pewno nie wtedy, kiedy mamy mocne słońce, a tak naprawdę już od pewnego czasu mamy ocieplenie klimatu i, i jest gorąco.
Mhm.
I sobie nie wyobrażam stosowania, jak ktoś chce, to może, oczywiście nikomu nie zabronimy, natomiast y, tu trzeba wziąć pełną odpowiedzialność też za siebie i za osoby, czy też dzieci, które ma się pod opieką, żeby jednak zapewnić tą stałą ochronę naprawdę dobrej jakości filtrami, takie, które mają S P pięćdziesiąt czy też S P trzydzieści.
I tak i samo to S P nie wystarczy, bo tak naprawdę dbajmy o całą ochronę, czyli na U V A i U V B, więc raczej szukajmy produktów, kremów, balsamów, które mają kilka różnych e, filtrów, a jeżeli na przykład mają tylko filtry e, fizyczne, to szukajmy, żeby tam były też właśnie e, substancje, takie ekstrakty dodatkowe, różne substancje, tak jak jest to w tym naszym, e, tej nowości, w tym balsamie do ciała z filtrem, czy też jest ten krem, tak, pięćdziesiątką.
Mhm. Mhm. Pięćdziesiątką. Mhm. Mhm.
Tam są właśnie, po to są dodawane te ekstrakty, one działają antyoksydacyjnie, także chronią, natomiast same te ekstrakty nie będą nas chroniły przed mocnym słońcem. Nie ma takiej opcji w ogóle.
Czyli najlepsza jest mieszanka wszystkich filtrów.
Tak, tak, najlepsza, tak. Chociaż teraz, y, y, teraz jest też tak, że y, bo jeżeli ktoś rzeczywiście ma bardzo wysoką, ma bardzo delikatną skórę atopową, to lepiej, żeby skorzystał z filtrów mineralnych, bo filtry chemiczne przez to, że w, też nie, nie są jakby taką, nie pokrywają, tylko lekko już w tą skórę jakby się wtapiają, to znaczy nie, nie przechodzą dalej, ale się wtapiają, mogą powodować dyskomfort.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast w tym przypadku szukajmy filtrów, które będą fizyczne, czyli na przykład tlenek cynku teraz jest bardzo popularny i też w takiej, tak jak w Mary Kay jest też w dwóch formach, też taka bardzo drobna nano i tam szukajmy, żeby tam było różne ekstrakty i wtedy mamy bezpieczeństwo działania, ale też pełną ochronę i mimo wszystko, nawet jak mamy filtr pięćdziesiąt, to smarujmy się co dwie godziny.
Mhm. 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 Mhm.
Taka jest co dwie godziny.
Co dwie godziny.
I wtedy mamy pełną ochronę.
Mhm.
Yy, taką, mówię tu już o osobach, które mają, yy, które nie chcą na przykład, które mają w ogóle bardzo delikatną skórę, białą, które wystarczy.
Ale to mówimy o e, ekspozycji na słońcu, czyli e, opalamy się, czyli na plaży wtedy do, dodajemy sobie ten kosmetyk.
Tak, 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 tak. Mhm.
Natomiast normalnie w takim miejskim użyciu trzydziestka wystarczy?
Tak, jak najbardziej, bo między trzydziestką a pięćdziesiątką nie ma dużej różnicy, bo to jest zaledwie jeden procent, e, więc tak, jeden, to jest, to jest tylko jeden procent ochrony, także nie ma dużej różnicy.
Ochrony. Mhm.
Fakt jest jeden, że na przykład przez cały rok używam, używamy filtr trzydzieści, czy jest to TimeWise, czy TimeWise Repair i tak naprawdę potem jeszcze mamy na to podkład, który albo krem C C i one mają jeszcze takie ekstrakty dodatkowe, które wzmacniają działanie ochronne, więc to też nie mówię tutaj o łączeniu, bo tylko krem C C ma dodatkowy faktor, tam jest piętnastka, ale też chodzi o to, że ta kompozycja, w ogóle jak nałożymy jeszcze wcześniej serum, krem z filtrem, no to jeszcze ten podkład, to mamy zapewnioną ochronę przeciwsłoneczną dłużej niż na te dwie godziny.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast tutaj mówię rzeczywiście o sytuacji, kiedy wychodzimy na słońce, kiedy, kiedy też się tam próbu-, korzystamy z kąpieli wodnych, też zawsze po korzystaniu z kąpieli wodnych trzeba ponownie się nakremować.
Mhm. Mhm.
A w ogóle jeszcze opcją, która jest, o której wszyscy też mówią dermatolodzy, jeżeli decydujemy się na wyjście w mocn-, mocne słońce, to musimy się nakremować gdzieś tak dwadzieścia minut przed, żeby ten krem zdążył się w ogóle wchłonąć, bo inaczej to nie ma sensu.
Mhm.
Natomiast to też inna kwestia jest tego taka, no dobrze, my tu się chronimy przed promieniowaniem U V i tak dalej i teraz jak z tą witaminą D? Nie przejmujmy się, bo to w ogóle ta witamina D zdąży się wchłonąć jak najbardziej, chyba że ktoś ma jakieś problemy, z, bo są osoby, które, które mają rzeczywiście problemy z wchłanianiem się witaminy D, ale to absolutnie nie zależy od tego, czy używają filtry, czy nie.
No właśnie.
Natomiast chodzi o to, że my i tak, nawet jak będziemy korzystać z tych filtrów, one nie dają stuprocentowej skuteczności. Także nie przejmujmy się, ta witamina D i tak do nas trafi, i tak ją nasza skóra wyprodukuje, także się tym w ogóle nie przejmujmy.
Czyli, czyli możemy bezpiecznie filtry używać po to, żeby skórę chronić, nie tylko jeżeli chodzi o wygląd i młody wygląd, żeby to zostało, został ten młody wygląd jak najdłużej, chociaż opalenizna bardzo ładnie wygląda, więc no tutaj...
Mhm. Tak. Mhm. No tak. Ale też prawda jest taka, że ta opalenizna, ona będzie, jakby nawet te filtry będziemy stosować, ona będzie, ona się też dłużej utrzyma.
Mhm. No właśnie, bo to jeszcze potem...
E, Chociaż ja, tak, to chociaż ja rzeczywiście pamiętam, że przed ślubem e, bardzo długo, dużo biegałam. E, Ślub miałam wprawdzie w listopadzie, ale bardzo dbałam o to, żeby się nie opalić, bo miałam taką sukienkę tutaj odsłoniętą, a ponieważ dużo biegałam, więc nie mogłam sobie wyobrazić, że będę tutaj w takim rękawku, <laughs> prawda?
Mhm. Mhm.
Tutaj taki rękawek. Oczywiście można tu, mogłabym tu cały na przykład podkład nałożyć, ale nie o to chodziło.
Mhm.
I rzeczywiście zatrzymywałam się i co godzinę smarowałam się pięćdziesiątką.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście jak się człowiek biega, to, to poci się i tak dalej, natomiast smarowałam się bardzo, do, bardzo dobrze, bardzo wyraźnie, co godzinę, ale i tak były elementy, że i tak byłam opalona mniej więcej we wrześniu czy w październiku jeszcze ta opalenizna była.
Mhm.
Także to nie jest tak, że my się po prostu nie, nie, jak, jak się nam nic nie stanie na przykład.
Mhm. Mhm, mhm.
Także to nie jest tak, że że, że to tak nie działa.
Czyli opalamy się.
Tak, tak.
Nie, nie musimy się bać, że się nie opalimy, bo to ma tylko chronić przed poparzeniem, a nie przed e, generalnie e, nieopaleniem się, nie?
Mhm. Tak, dokładnie. Mhm.
Bo to o to chodzi. Ale to tylko mhm.
Tak, ale też y, mhm, inna jest jeszcze taka kwestia, że niektóre leki e, powodują też właśnie są e, tak, fotouczulenie, e, dlatego też jest wyraźnie napisane, na przykład też dziurawiec, ale też różne takie leki, na przykład na, e, na, do, na leczenie, mm, jak się leczy nerki, albo też e, niektóre leki na nowotwory, e, tylko tam wyraźnie jest napisane, że po pierwsze używamy filtry, ale też chronimy się cały czas przed słońcem, bo wtedy może łatwiej pójść o oparzenia.
Fotouczulenie. Mhm. Mhm.
Dlatego też y, no, trzeba się mocno pilnować.
Czyli już na pewno te osoby, które biorą leki i nie tylko
Mhm, mhm,
antybiotyki, też czasem, no takim typowym, sztandarowym ziołem, które, które uczula, to jest dziurawiec.
tak, tak, dokładnie.
Ale uwaga, moje drogie panie, bo miętka, która jest dodawana właśnie do różnych napojów, drinków czy czegokolwiek, bo tak miętkę lubimy, woda z, z cytryną i z miętą, mięta też może spowodować fotouczulenie.
Mhm, tak, tak, tak samo rumianek. I tak często, często się mówi, o, mam uczulenie na słońce, bo takie kropki się pojawiają, a to nie, to nie jest tak, że jesteśmy uczuleni na słońce, tylko albo się czymś pokremowałyśmy, albo coś wypiłyśmy lub zjadłyśmy, co powoduje akurat u nas taką, a nie inną reakcję, ale wystarczy, y, wystarczy posmarować się wcześniej kremem z filtrem i wtedy taka, tak.
Tak samo rumianek. Mhm. Tak. <laughs> Tak. Mhm. Wtedy nie będzie tej reakcji, nie? Ale też e, na przykład panie, które używają e, zapachów, perfumują się.
Mhm. Mhm.
To jest też bardzo takie istotne, gdzie się perfumuje. Czy perfumujemy rzeczy, czy perfumujemy skórę.
Tak. A tak, tutaj często się robi takie czerwone, tak.
Bardzo często panie mają tutaj takie czerwone plamki i to, to potem ta skóra tak wychodzi, nie.
<laughs> Tak. Mhm.
Dlatego tu trzeba naprawdę bardzo mocno uważać, bo też wszystko zależy, co jest w tych wodach toaletowych, w tych, w tych, w tych zapachach, które pryskamy, bo to, to chodzi o tą reakcję.
Tak, tak, tak.
Także, drogie panie, używamy filtrów po to, żeby, żeby nie mieć tego typu niespodzianek.
Dokładnie.
I też patrzymy, wychodząc na słońce, też patrzymy, co pijemy, co jemy, co pijemy, co, czy, czy, co, co używamy, nie?
Mhm.
No na pewno, na pewno ostrożności troszkę trzeba, nawet przy lekach antykoncepcyjnych też.
O tak, to też jest wyraźnie napisane, tak.
Tak, to jest wyraźnie napisane i to też miałam klientkę, która się śmiała, że, że wyszła jak, krów, jak krówka po, po, w plamki, bo miała zbyt mały filtr, a brała leki antykoncepcyjne i niestety w Egipcie, w tym słoneczku, nie tym naszym tutaj, które nie jest może aż tak bardzo mocno na nas nie, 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 nie operuje, natomiast my, nasza skóra z tej strefy geograficznej, jeżeli przyjeżdżamy gdzieś tam pod zwrotnikowe, no to już wtedy będziemy będziemy poparzone po prostu, nie jesteśmy przyzwyczajone do tego, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ta nasza skóra jest jednak, ma mniej tego barwnika, które, mniej tej melaniny, która, która chroni, nie?
E, Tak. Mhm.
No.
E, Tak, bo tutaj już na przykład w Australii czy w Singapurze też e, można kupić takie filtry wyższe, powyżej pięćdziesięciu i tam raczej polecam tam na miejscu się zaopatrzyć i używać. Natomiast y, przy pięćdziesiąt tak, y, można stosować pięćdziesiąt na przykład czy trzydzieści, ale też trzeba pamiętać o tym, żeby rzeczywiście regularnie e, się nakremować.
Czyli tych wyższych. Mhm. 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 No czyli wszystko zależy od tego, gdzie się opalamy, czy się opalamy.
Mhm.
Na miasto, tutaj w naszym, w naszym, w naszym klimacie na miasto w zupełności wystarczy trzydziestka, tak mi się wydaje.
Tak, jak najbardziej. Tak, tak, nie ma problemu.
Chyba że osoby, które mają specjalne jakieś wymogi, bo mają jakieś problemy, to wtedy, wtedy pięćdziesiątka, bo też słyszę, że panie mniej niż pięćdziesiątka to nie wychodzą.
Mhm. Mhm.
Mniej niż pięćdziesiąt. O, tu widzę serduszka i, i kciuki, to znaczy, że się panie zgadzają ze mną. Dobrze.
Tak, ale jeszcze też przypominam wszystkim paniom, bo często zapominamy, o ile o szyi to pamiętamy, to o jednak o karku nie pamiętamy.
Mhm. Mhm.
I zobaczcie sobie, jak wygląda szyja tutaj na przykład, a dotknijcie sobie tutaj szyję na karku.
Tak. Mhm.
Ona jest tak, zapominamy często.
Tak, tu.
Także jak tam wam resztka zostanie, jak już zapomnicie, to maźnijcie sobie tutaj z tyłu.
<laughs> Dokładnie. I dziewczyny, podstawą, zawsze i wszędzie podstawą jest pielęgnacja.
O, dobry wieczór. Mhm.
Więc to, czym myjemy buzię, nawadniamy buzię, obojętnie, jeżeli, jeżeli używacie kremów z filtrem, pamiętajcie też o tym, że trzeba tą buzię jednak nawodnić, trzeba ją te, te, tego kremu nałożyć.
Mhm.
Krem z filtrem. Pamiętamy o szyi, o dekolcie, o ramionach, no bo ta skóra potem, potem odpowie, bo ona tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo delikatna.
To prawda, tak. Jest jeszcze inna kwestia, ym, trądzik. To jest jeszcze inna kwestia, bo tak naprawdę te zmiany, y, ten pigment y, w mm, pryszczach y, jest y, nierównomiernie rozmieszczony i potem, potem mogą zostać ślady takie e, po tym trądziku, dlatego to też jest niezmiernie ważne, żeby stosować też krem z filtrem, szczególnie jak mamy właśnie jakieś też stany zapalne.
O, no właśnie. Mhm.
Jak to tylko się mamy taki delikatny krem, to warto też stosować.
Mhm. Mhm.
I często też panie zauważają i panowie, że, po, że ta skóra jak jest tak się fajnie wysuszy na tym słońcu, jak są e, właśnie zmiany trądzikowe, tak, a potem przychodzi jesień <laughs> i nagle wszystko tak, trzy razy więcej.
No właśnie chciałam o tym powiedzieć. Mhm. Mhm. I jest niespodzianka. Mhm.
E, Tak, ale to jest kwestia przesuszenia, także też trzeba dbać e, o nawilżenie. Fajnie, że to się nam ładnie tam e, goi, ale trzeba koniecznie nawilżać, bo to znaczy, że ta skóra jest mocno przesuszona wtedy.
Czyli pielęgnujemy, nawilżamy i chronimy. Nie bójcie się, opalimy się, opalicie się, opalimy się, ale troszeczkę, troszkę tych filtrów trzeba na, na siebie nałożyć.
Mhm.
Kremy z filtrem są dobre.
Tak, jak najbardziej.
Czy coś jeszcze tutaj byśmy chciały? Czy dziewczyny, czy macie pytania? Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór, bo widzę, że tutaj dziewczyny są, oglądają. Czy macie pytania? Jeśli tak, to bardzo proszę o zadanie.
A ja mam jeszcze jedno odkrycie, tylko muszę coś sprawdzić.
Hmm? Tak. Sprawdź i powiedz nam, powiedz nam ciekawostkę. O, jak dziękujemy bardzo za serduszka.
Yy, tak, bo właśnie yy, to jest też yy, mm, ten booster z kwasem, yy, to jest kwas ferulowy, tak.
Mhm. Ferulowy. Tak. Mhm.
I też zauważyłam, że on ma działanie, e, a czy on ma działanie antyoksydacyjne, ale też e, ma, e, chroni przed promieniowaniem U V, też ma takie właściwości.
Mhm. Mhm.
Więc jak najbardziej w okresie, jak ktoś ma właśnie problemy też z mm, kolorem skóry, czy, czy ma jakieś zaczerwienienia, więc to jest też dodatkowa taka ochrona.
To od razu, jak e, mówimy o tym, to od razu Cię zapytam o naszą witaminę C plus E.
A to można cały rok.
Bardzo dużo pań, tak, bardzo dużo pań mówi, że witaminę C latem to nie można i na słońce to nie można. Czy to prawda?
To zależy od, to zależy od witaminy C.
Aha.
Bo prawda jest taka, że witamina C, która ma, im większe ma stężenie witamina C, jeszcze jak ma kwas askorbinowy, czyli zwykłą witaminę C, zwykłą formę witaminy C, to to, żeby to mogło penetrować głębiej, i o to nam chodzi, żeby to w ogóle mogło działać na naszą skórę, to P H musi być bardzo niskie. I chodzi o to, bo tak długo nad tym zastanawiałam się, dlaczego rzeczywiście niektórych preparatów nie można stosować z witaminą C w ciągu roku, dlatego że to powoduje, że skóra jest bardziej wrażliwa na światło. Ona jest bardziej delikatna i ona po prostu sobie wtedy nie radzi.
Mhm.
To jest moje jedyne wyjaśnienie. Natomiast witamina C z Mary Kay ma zupełnie inny skład. Tam jest tetraizopalmitynian askorbylu, mój ulubiony składnik. I tam wystarczy, żeby było dwa procent, czyli nie musi być trzydzieści, nie musi być czterdzieści, wystarczy, że dwa procent i to już jest skuteczne.
Mhm. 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 Mhm.
I co więcej, on ma lepiej wnika i nie potrzebuje do tego, żeby działał, tak niskiego P H. Czyli dlatego tę witaminę C można używać przez cały rok i tu nie ma problemu.
Mhm. I ona jest bezpieczna. Przez cały rok nie musimy się bać, że, że będą jakiekolwiek plamy.
Jak najbardziej.
Ona wręcz przeciwnie, chroni skórę przed...
Tak, nawet lepiej, tak.
Tak, ona chroni.
Dodatkowo jeszcze, tak, dodatkowo jeszcze będzie działała, będzie nas chroniła przed, przed U V, bo ona ma właściwości antyoksydacyjne.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo, to jest w ogóle ten preparat jest tak świetnie zrobiony, ja jestem pod ogromnym wrażeniem, bo akurat niedawno też robiłam mm, y, jeden odcinek na temat witaminy C i to jest po prostu w radiu i to jest po prostu hit.
Czyli zobaczcie. Mhm. Mhm.
To, jak to zostało skomponowane.
Bo tu są dwie witaminy, tak naprawdę i ten, nawet trzy.
Te nawet trzy, tak, jeszcze akaja, tam są jagody akai i też y, kwas y, askorbinowy, ale nie, nie w takim dużym stężeniu i ten produkt jest bardzo delikatny, on też nie podrażnia, także super.
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Czyli spokojnie mogą go używać wszystkie osoby, które mają jakiekolwiek zmiany skórne w sensie takim rozszerzone pory, rozszerzone naczynka.
Mhm. Tak. Mhm.
Właśnie to jest dla skór, które mają chronić tą, tą, tą skórę przed, przed właśnie szkodliwymi działaniami.
Tak.
Więc dziewczyny, serdecznie zapraszamy do kontaktu.
Tak.
Iwonko, to to w takim razie mamy, y, opalamy się, ale używamy filtrów. Mam nadzieję, że wszystko o filtrach tutaj w pigułeczce zostało powiedziane.
Mhm.
Jeżeli dziewczyny będziecie miały pytania, to oczywiście piszcie. A my za tydzień zajmiemy, za tydzień to będzie, to będzie jakoś tak szósty chyba zdaje się.
Tak.
Tak mi się coś wydaje. My za tydzień zajmiemy się, moje drogie, taką pielęgnacją, pielęgnacją podstawową. Taką pielęgnacją podstawową, więc będziemy mówiły o myciu, o myciu, o myciu, czym myć, dlaczego warto myć, jak, jakimi rzeczami myć.
Mhm. Dobrze. Mhm.
Także zapraszam Was serdecznie za tydzień. Dziękuję Ci serdecznie, Iwonko, i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. I pamiętajcie o filtrach, naprawdę pamiętajcie.
Tak. Pamiętajcie o filtrach.
<laughs> Dzięki bardzo.
<laughs> Pozdrawiam Cię serdecznie.
Pa.
Dziękuję, do widzenia. Pa, pa.